Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to Chat Makeup. Jeżeli ktoś nie zna tej formuły, ja w Chat Makeupie skupiam się na tym, co mówię. Jest to dyskusja moja tutaj na ekranie i potem wasza w komentarzach. Makijaż jest tutaj na drugim planie. Robię tak naprawdę go tylko po to, żeby czymś zająć ręce i nie siedzieć tutaj jak na wykładzie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jakich dokładnie produktów używam, będzie pełna lista w opisie, plus na dole ekranu staram się też wrzucać taką notkę, jaki to jest produkt, w jakim odcieniu, żeby wszystko było jasne. Natomiast nie będę o tym jakoś szczególnie mówić, bo nie to jest tematem odcinka. Tematem odcinka są natomiast cienie. Zauważyłam w ostatnich tygodniach pewien ruch, zarówno tutaj w kuluarach YouTube'owych, jak i w mediach społecznościowych. Mówi się generalnie, że cienie do powiek umierają. Eyeshadow is dead. Sugeruje się, że coraz mniej ludzi używa cieni do powiek i generalnie za chwilę one odejdą do lamusa. Nie będzie się ich produkować, no bo nie ma po co, nie ma dla kogo. I o tym dzisiaj porozmawiamy. Będę się odwoływać głównie do filmu Jen Phelps. Jest to bardzo duża kreatorka na YouTubie amerykańskim. Zostawię może link do jej filmu, jeżeli ktoś ma ochotę obejrzeć, czym się tak naprawdę inspirowałam, albo może inaczej, będę po prostu się odnosić do kwestii, które ona podnosi w tym filmie. Od razu powiem, że nie do wszystkich, do wybranych. Wypisałam sobie tutaj chyba z 5 punktów, które ona zrobiła w tym filmie. Ja się po prostu do nich odniosę, ponieważ uważam, że jest to bardzo, bardzo ciekawy temat i jestem też ciekawa Waszego zdania. Myślę, że jeżeli ktoś usłyszy sformułowanie eyeshadow is dead i pomyśli o mnie, to od razu znacie moje zdania na ten temat. Według mnie nie jest to prawda, ale porozmawiamy o tym, co w trawie piszczy, o czym Jen mówiła, o czym też media społecznościowe mówią, bo ona nie jest jedyną osobą, ona po prostu ma bardzo fajny film na ten temat i którego polecam Wam obejrzenie, jeżeli interesuje Was ten temat. Natomiast widziałam w tym temacie również artykuły, dyskusje, na Reddicie też się sporo dzieje na ten temat, także jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem, to na pewno znajdzie wiele, wiele źródeł. I ja już zaczynam się malować i zaczynamy pierwszy argument, dlaczego cienie do powiek umierają. Jednym z argumentów Jen było to, że sporo ludzi, głównie mówiąc tutaj o twórcach na YouTubie, robi w tej chwili bardzo dużo declutter, pozbywa się palet cieni, ma ogromne, ogromne kolekcje, z którymi nie są w stanie nic więcej zrobić niż po prostu pozbyć się większości palet. I owszem, jest to prawda, jest bardzo dużo declutterów na YouTubie, sama zresztą kilka też nakręciłam, natomiast szczerze, ja nie uważam, żeby to było nic nowego. To jest trend tak naprawdę, który pojawia się stale w kilku momentach w roku. Bardzo często robi się to albo na początku roku, albo na końcu. Część ludzi robi też to w środku. To jest taki typ filmu, który ja widzę dosyć regularnie, od tych samych ludzi zazwyczaj, ale nie tylko. Ja nie powiedziałabym, że jest to coś, co w tej chwili jest jakoś bardziej popularne. Od lat się tak naprawdę to robi. Wydaje mi się, że w ogóle jedne z pierwszych filmów, jakie ja widziałam, niektórych youtuberek takich większych, zagranicznych, które oglądam, czy tam wpadam do nich do dzisiaj, oglądałam właśnie jakieś 4-5 lat temu spokojnie. I właśnie zaczęło się to od oglądania ich declutters. Byłam ciekawa po prostu, Chciałam zobaczyć więcej i większą ilość palet naraz. To jest tak naprawdę powód numer jeden, dla którego ja w ogóle oglądam decluttery. Lubię palety i lubię widzieć ich po prostu dużo naraz, zamiast odpalać, wiecie, 5 filmików, odpalam jeden i mam ich po prostu dużo, dużo. Także z tym argumentem nie do końca się zgodzę. Uważam, że nie jest to po prostu argument. Ma lepsze Jen w tym filmie, także idziemy dalej. Drugi argument jest taki, że sporo właśnie ludzi, które miało takie duże, duże kolekcje i chwaliło się nimi na YouTubie, w tej chwili się ich pozbywa ze względu na to, że nie jest to już takie pożądane, tak jakby sugerując trochę tym samym, że te osoby zbierały te palety tylko po to, żeby się nimi chwalić. I szczerze mówiąc, jako osoba, która również posiada całkiem sporą kolekcję palet, uważam, że jest to niedorzeczne. Może rzeczywiście są jakieś przypadki takie graniczne <laughs> osób, które kupują palety tylko po to, żeby móc się nimi pochwalić, ale szczerze nie chcę się w to wierzyć. Nie chcę się w to wierzyć, ponieważ zazwyczaj jest to odwrotnie. Osoba, która ma dużą pasję do, niech będzie już tych palet cieni, ale to może być do dowolnego produktu makijażowego, czy w ogóle dowolnej dziedziny, ma ochotę podzielić się nią z innymi, ma ochotę o niej dyskutować, o niej rozmawiać. To jest coś, co tą osobę pasjonuje i dlatego dołącza na YouTube i tworzy treści z tym związane. Nie kojarzę tak naprawdę żadnej osoby, którą ja tam oglądam czy oglądałam w przeszłości, która zaczynałaby powiedzmy od niczego, czy od jakiejś bardzo, bardzo skromnej kolekcji, a potem przez na przykład, nie wiem, rok czy dwa YouTube'a pomnożyła swoją kolekcję pięciokrotnie, ponieważ uważa, że jest to cool i jest to coś, czym trzeba się chwalić. Nie, zupełnie nie. Dla mnie, szczerze mówiąc, jest to dosyć dziwny argument, zwłaszcza jeżeli pada on z ust osoby, która nagrywa na YouTube i nagrywa treści beauty. Brzmi to dosyć dziwnie. Jen wspomina też o tym, że filmy z nowościami, z nowymi paletami generalnie nie oglądają się tak jak kiedyś. Do tego ciężko mi się odnieść, ponieważ sama mam kanał raptem ile, 2 lata może, nawet niecałe, także nie mam porównania. Moje filmy z paletami oglądają się w tej chwili lepiej niż 2 lata temu, no bo 2 lata temu prawie nikt nie wiedział o moim istnieniu. W tej chwili jest nas już trochę więcej, także porównując moją oglądalność sprzed 2 lat i dzisiejszą, no chcąc nie chcąc, jest ona po prostu wyższa. Natomiast jeżeli takie wrażenia ma Jen ze swojego konta, ze swojego kanału, no to ciężko mi z tym dyskutować. Sama oglądam treści paletowe, w tej chwili no mniej, ponieważ nagrywam, więc <laughs> nie mam po prostu czasu. Natomiast nie uważam, żeby moje oglądanie treści paletowych się zmniejszyło. W dalszym ciągu jest to coś, co bardzo mnie interesuje i co oglądam na YouTube. I dalej Jen powołuje się na statystyki Google Trends, które pokazują, że hasło eyeshadow jest już w tej chwili nie tak często wyszukiwane jak kiedyś.
Szczerze, nie dziwi mnie to zupełnie. Wydaje mi się, że jest takich haseł więcej, które kiedyś były częściej wyszukiwane niż są teraz i nie ma to związku z niczym innym jak po prostu z trendami. Jak wiemy, trend jest w tej chwili raczej na makijaż minimalistyczny, makijaż typu clean girl, makijaż nie makijaż, czyli make-up no make-up. Nie jesteśmy po prostu w tej chwili w takim momencie, w którym malowanie się cieniami jest cool, jest trendy. I z tego według mnie wynika ta zmniejszona ilość wyszukiwania tego hasła. To trochę tak, jakby powiedzieć w tej chwili, że na przykład hasło, nie wiem, matowy makijaż twarzy jest w tej chwili rzadziej wyszukiwane niż kiedyś. No jest, no bo nie jest to trendem. Teraz trendem jest bardzo glowy skóra, bardzo dobrze taka, wiecie, nawilżona. Mat odszedł na chwilę na drugi plan. Wydaje mi się, że on powraca, ale nieważne, o tym za chwilę tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że jest to kwestia trendów. Wiadomo, że coś, co jest trendem, wyszukuje się po prostu częściej. To, co z tego trendu schodzi, z tej fali, no to po prostu jest rzadziej wyszukiwane. Ja nie widzę za bardzo powiązania w tym momencie. Także dla mnie to nie jest żadnym argumentem. Jen też powołuje się na taki artykuł z portalu Nylon. Mogę też link do niego zostawić na dole, który bardzo mnie rozśmieszył, szczerze mówiąc, ponieważ sugeruje, że cienie do powiek używane są w tej chwili tylko przez starsze osoby. Także okej, jeżeli tak jest, no to jestem starszą osobą, starszą panią. Z tym, że na to też jest bardzo proste wytłumaczenie. Wydaje mi się, że zawsze tak było, że najmłodsi, czyli ta właśnie w tej chwili generacja Z, jest po prostu najbardziej, nie chcę powiedzieć, że podatna na te trendy, ale po prostu najbardziej je bierze pod uwagę. Osoby w moim wieku czy starsze raczej trzymają się tego, co znają. Oczywiście czasem gdzieś tam wprowadzając jakieś nowości, jakieś dodatki, nie każdy też śledzi te trendy, mam wrażenie. Jak nam wygodnie, to z tych trendów korzystamy, natomiast mam wrażenie, że nie czujemy takiej, nie wiem, czy presji, czy nawet potrzeby, żeby śledzić te trendy cały czas i zmieniać po prostu swój makijaż tak dokładnie, jak mówią nam, chciałam powiedzieć okładki gazet, ale gazet też już w zasadzie nie ma. W takim razie pierwsze strony portali internetowych, więc patrząc na to w ten sposób, zgodzę się z tym, że marki kosmetyczne mogą mieć w tej chwili problem, żeby w ogóle zainteresować tą młodszą generację swoimi produktami. No nie tylko myślę, że cieniami, natomiast no, makijaż jest w tej chwili bardzo, powiedziałabym, minimalistyczny, więc mogę sobie wyobrazić, że marki kosmetyczne, jeżeli chodzi o niektóre grupy produktów, w tym na przykład cienie do powiek, no polegają na starszych odbiorcach. Argumentem, który chyba najbardziej mnie rozbawił i z którym się już naprawdę najbardziej chyba nie zgadzam, był argument mówiący, że w tej chwili produkuje się mniej palet cieni.
No przepraszam bardzo. Wystarczy zajrzeć w którykolwiek odcinek nowości, które robię co niedzielę i zobaczyć, jak dużo się tego produkuje. Co niedziela tak naprawdę jest kilka palet, o których albo rozmawiamy, albo moglibyśmy rozmawiać. Nie zawsze wybieram jakieś palety do tych odcinków, a od kilku tygodni wręcz marudziłam, że marki wydają za dużo naraz, ponieważ wydają po 2, 3, 4 palety naraz, a dwa, że te launche są za blisko siebie i nie jesteśmy w stanie nacieszyć się tymi paletami, bo wychodzi kolejna. I przykładów takich marek ja tak naprawdę mogłabym wymienić kilka, takich, które produkują bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie jakie marki zwolniły, oczywiście są takie marki, które zwolniły z tempem wydawania palet, ale nie sądzę, żeby miało to cokolwiek wspólnego z tym, że cienie już umierają i nikt ich nie chce, tylko po prostu marka przestała być atrakcyjna. Być może to, co wypuszczali wcześniej, nie trafiło po prostu w gusta odbiorców albo w gusta odbiorców, których oni szukają. Jeżeli marka opiera się właśnie na tych najmłodszych odbiorcach, którzy w tej chwili nie noszą po prostu cieni, no to rzeczywiście być może wydali ich w ostatnich miesiącach mniej, no bo kto by je nosił, prawda? Natomiast bardzo dużo marek, którymi ja się interesuję, nie ma z tym problemu. Jeżeli mówimy o markach typu indie, czyli markach niezależnych, mniejszych, robiłam nawet niedawno odcinek z Karoliną zresztą, to był pierwszy odcinek w duecie. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to bardzo polecam. Odcinek z Karoliną z kanału Triraru, powinnam powiedzieć. Oceniałyśmy tam palety indie, które wyszły w tym roku. Oczywiście nie wszystkie, natomiast kiedy zbierałyśmy materiały do tego filmu, wyszło nam ponad 50 palet. Przypomnę, marek, którymi my jakkolwiek się interesujemy, czy w ogóle wiemy o ich istnieniu. Tych marek jest dużo, dużo więcej. Także jeżeli 50 palet od marek małych, niezależnych to jest mało w ciągu 6-7 miesięcy, no to nie wiem. Jeżeli chodzi o marki takie bardziej mainstreamowe, tutaj również było trochę tych premier, zarówno jeżeli chodzi o marki bardziej luksusowe typu Dior, YSL również wypuściło kilka palet, NARS co chwilę coś wypuszcza tak naprawdę. Marki mainstreamowe, które mają w swojej ofercie cienie, nie zauważyłam, żeby zwolniły z ich wydawaniem. Czy to Natasha Denona, czy Pat McGrath, nawet Charlotte Tilbury wydała paletę, także wydaje mi się, że jest to trochę przesadzone. Nie wiem, może marki, które Jen akurat śledzi, nie wydawały za dużo. Szczerze mówiąc, nie jestem aż tak biegła w treściach, które ona produkuje. Także ja bym nie powiedziała, że tych palet jest produkowanych w tej chwili mniej. Mam wrażenie raczej, że problem jest nieco inny. Mało jest w tej chwili pomysłów na ciekawe jakieś kompozycje. Formulacyjnie też dużo się już nie da zrobić. Mamy tak naprawdę na rynku bardzo dużo naprawdę fantastycznych formuł, konsystencji, wykończeń, wszystkiego tak naprawdę, co się da. Wydaje mi się, że tutaj ciężko by było o coś nowego i innowacyjnego. Jeżeli chodzi o kolory, no to również nowego koloru raczej nikt nie wymyśli w tej chwili. Mogą to być tylko ciekawe jakieś kompozycje i wykończenia i to tak naprawdę tyle. Także może to jest jakiś problem dla marek, nie są w stanie wykrzesać czegoś bardzo kreatywnego z siebie.
Ja bym powiedziała właśnie, że problemem jest to, że wypuszcza się teraz za dużo i za szybko, co przekłada się na jakość danej palety i na jej dopracowanie. I jako że jest odcinek o cieniach i będę teraz malować oczy, to pokażę Wam chociaż paletę. To jest nowa paleta od Adept Cosmetics. Opakowanie jest ciekawe. Szukałam długo słowa. Jest bardzo ciekawe. Ale o tym pewnie będzie jakiś inny film. W tej chwili będę robić jakieś kolorowe oko. Nie mam planu, ale chciałam Wam po prostu pokazać. Może jeszcze tak pokażę tą paletę z bliska, jeszcze póki nie jest macana. Także ja bym się raczej zastanowiła, dlaczego marki wypuszczają teraz tak szybko palety pomiędzy tymi premierami. Zauważyłam to głównie, jeżeli chodzi o marki indie. Marki indie przez pewien czas, mam wrażenie, były na przodzie tego wyścigu paletowego. Proponowały rzeczy, których marki mainstreamowe nie miały. Ciekawe właśnie wykończenia, holo, miliony drobinek, multichromy, duochromy. To było coś, czego marki mainstreamowe kiedyś nie posiadały. W tej chwili jest już nieco inaczej. To mam wrażenie był ten moment, w którym marki indie po prostu bardzo poszły mocno do przodu i zostały bardzo, bardzo popularne. W tej chwili mam wrażenie, że nawet marki indie mają problem. Czasami odnoszę wrażenie wręcz, że one czują, że ich 5 minut może się zaraz skończyć i dlatego zasypują nas milionem po prostu nowych produktów, nowych premier palet. Stąd to wypuszczanie kilku palet naraz, żeby po prostu jak najwięcej osób zainteresowało się tak tą premierą. Może jak jest jedna paleta, jest z tym ciężej, natomiast jak są cztery, no to jest większa szansa, że komuś coś się spodoba. Przyznam natomiast, że strona, w którą te trendy idą, rzeczywiście może być dla marek takich mniejszych indie trochę niepokojąca, ponieważ jeżeli marka głównie sprzedaje cienie do powiek, a te cienie do powiek nie są w trendach, no to trochę rozumiem, dlaczego uderzają w inne kategorie, dlaczego więcej marek indie sprzedaje teraz na przykład pudry, rozświetlacze czy produkty kremowe, również produkty do ust, prawda? Także odchodzi się już tylko od cieni, od palet cieni i od cieni pojedynczych. Natomiast trendy mają to do siebie, że wracają. I tak jak kiedyś był trend na makijaż matowy, w tej chwili mamy ten makijaż bardziej glowy. Mat wróci, spokojnie. Jeżeli ktoś czeka na powrót matu, to naprawdę myślę, że długo nie trzeba będzie czekać. Nie wydaje mi się, żeby wrócił taki mat mur beton, jak był kiedyś. Może wróci trochę w delikatniejszej formie, ale na pewno, na pewno wróci. Tak jak był kiedyś szał właśnie na kolorowe makijaże, była fala nudziaków. Mam wrażenie, że w ostatnich 2 latach właśnie ten makijaż bardziej taki naturalny, no był trendy, natomiast już wracamy powoli do koloru. Ja bym naprawdę się nie obawiała, jeżeli jest jakiś element makijażu, który bardzo lubicie, nie powinniście go zmieniać, czy trend jest taki, czy inny, nie ma to po prostu sensu. Makijaż jest przede wszystkim dla nas i to jest coś, myślę, o czym wiele osób zapomina. To naprawdę nie jest jakaś, wiecie, fizyka kwantowa, to jest po prostu coś, co nakładamy na siebie no, potencjalnie rano i zmywamy wieczorem.
Nie ma potrzeby robić z tego czegoś więcej. Robienie makijażu powinno nam sprawiać radość, powodować, że się trochę wyżyjemy kreatywnie. Natomiast to, czy jest to ładne, jest kwestią bardzo indywidualną. To, co mi się podoba, może nie podobać się Wam. Dostaję na przykład czasem komentarze, że moje makijaże są zbyt kolorowe, że powinnam robić makijaże bardziej nude, czy że nie wiem, to służy mojemu oku, a to mu nie służy. To tak naprawdę nie ma znaczenia, co mu służy, co nie. Ja po prostu lubię się bawić kolorem, niekoniecznie kształtem. Kształt raczej zostawiam ten sam, natomiast lubię się bawić kolorem i no myślę, że to wygląda całkiem fajnie. Także czy jest trend na nude, czy jest trend na kolor, ja robię generalnie to samo. A tak naprawdę mam wrażenie, że w trakcie tego trendu clean girl makeup moje chęci do robienia czegoś bardziej smoky czy bardziej kolorowego wręcz się zwiększyły. Zwłaszcza widziałam to podczas może nie tyle pandemii, co ja właśnie jak wyszliśmy z pandemii, zauważyłam, że sporo ludzi nie wróciło już do malowania się, sporo ludzi w ogóle, zacznijmy tego, sporo ludzi nie malowało się, kiedy siedziało w domach. Ja wręcz przeciwnie, dla mnie to był właśnie idealny moment, żeby eksperymentować, żeby zrobić coś innego i wtedy tak naprawdę moja miłość do kolorowych makijaży rozkwitła. Właśnie w trakcie pandemii, wtedy kiedy mogłam na spokojnie zrobić sobie na oku cokolwiek i nie wychodzić z domu, także nikt tego nie widział, nikt tego nie oceniał. To było po prostu fantastyczne. Także zaczynając tak delikatnie podsumowanie, czy uważam, że cienie do powiek idą już do lamusa i nikt ich nie będzie używał, nikt nie będzie produkował? No oczywiście nie. Uważam, że trend delikatnego makijażu w pewnym momencie odejdzie. Czy to będzie szybko, czy nie, nie mnie tutaj oceniać, nie mam szklanej kuli. Natomiast uważam, że w pewnym momencie on odejdzie, wrócimy do matu, na pewno wrócimy do matu. A jeżeli chodzi o makijaż kolorowy, o cienie, wydaje mi się, że jest tak dużo ludzi, którzy kochają kolor, że nie jest w stanie to po prostu odejść. Pojawił się też argument, nie pamiętam już w tej chwili, czy to było w filmie Jen, czy pod jej filmem, natomiast pojawił się argument, że ci, którzy lubią palety cieni, mają już ich bardzo dużo i nie potrzebują nowych, dlatego też spada ilość premier. Tutaj nie byłabym taka pewna. Znowu mogę tylko powiedzieć ze swojej perspektywy osoby, która ma dużo palet. Ja dużo palet rotuję, tak naprawdę nie mam w swojej kolekcji bardzo starych palet, chyba że jest to coś jakoś nostalgicznie związanego, ale raczej staram się te palety rotować. Interesują mnie nowości, więc wolę kupić nową, sprzedać jakąś starą i generalnie wyjść w miarę na zero. Nigdy to nie jest na zero. Natomiast jeżeli miałoby się już tak stać, że ludzie, którzy te palety kochają, mieliby zwolnić po prostu z ich zakupem, co oczywiście może mieć miejsce, wydaje mi się, że to by raczej wymusiło na markach wypuszczanie bardziej przemyślanych kolekcji, może już nie robienie właśnie 5 palet na raz, tylko jednej, może nie wypuszczanie palet co 3 miesiące, ale na przykład, nie wiem, raz do roku.
To jest właśnie coś, co bardzo mi się kiedyś podobało w Pat McGrath, to, że Mothership wychodziła raz do roku. Tak samo zresztą robią inne marki, na przykład Byredo wypuszcza dużą paletę raz do roku. Jest to coś, na co możemy czekać, czemu możemy się przyglądać, także ja bym raczej, jeżeli mogła mieć jakiś wpływ na to, jak marki kosmetyczne działają, ja bym chciała, żeby właśnie poszli w tą stronę. Wypuszczać mniej w ciągu roku, natomiast żeby te kolekcje były po prostu taką petardą. Ale tak na pewno nie będzie, ponieważ no, marki nie zarobiłyby na siebie. Wydaje mi się, że takich marek, które stać na to, żeby wypuszczać jedną paletę rocznie, jest mimo wszystko mało. I na pewno oznaczałoby to też koniec takich marek indie, które no, utrzymują się z takiej stałej sprzedaży. To raczej się nie stanie. Makijaż skończony, więc możemy kończyć ten odcinek. Usta zostawiam sobie dzisiaj takie po prostu z olejkiem. Nie mam jakoś ochoty robić czegoś mocniejszego. Dajcie znać, co myślicie o tym temacie. Czy uważacie, że cienie do powiek już umierają, że noszą je tylko starsze panie? Czy nie produkuje się ich tak dużo jak kiedyś? Bardzo jestem ciekawa Waszej perspektywy. Ja się już żegnam, widzimy się w komentarzach, no i oczywiście w następnym odcinku. Pa, pa!